Dzisiaj w pierwszy piątek Wielkiego Postu Kościół w Polsce przeżywa Dzień Duchowej Bliskości z osobami skrzywdzonymi wykorzystaniem seksualnym. Już po raz ósmy przeżywa tą inicjatywę duszpasterską, duchową. W tym roku pod nową nazwą Dzień Modlitwy i Solidarności z osobami skrzywdzonymi wykorzystaniem seksualnym. Czyli nie jak dotąd akcent padał na grzech, przestępstwo, które wymagało pokuty, ale właśnie ten wymiar solidarności z tymi, którzy zostali skrzywdzeni. Kościół, jakby wychodząc od tego dramatycznego, bolesnego doświadczenia krzywdy, która się dokonała w Kościele, chce w ten dzień modlić się za wszystkie osoby w ten sposób skrzywdzone, niezależnie od tego, kiedy, gdzie czy przez kogo dokonała się ta krzywda. Materiały duszpasterskie właśnie przygotowane na ten dzień, także we współpracy z osobami skrzywdzonymi, znajdują się na stronie wspólnotazezranionymi.pl. Bardzo zachęcam wszystkich, i duchownych, i konsekrowanych, i świeckich, żeby sięgnąć dzisiaj do tych właśnie materiałów, do tych modlitw, żeby właśnie się nimi posłużyć, czy to podczas modlitwy liturgicznej, czy we wstępie do mszy świętej, czy wykorzystać modlitwę wiernych, czy też właśnie skorzystać z tekstu Drogi Krzyżowej, która została przygotowana na ten dzień. W jakiś sposób właśnie, czy to w modlitwie osobistej, czy właśnie wspólnotowej, włączyć osoby skrzywdzone do naszej modlitwy, modlitwy Kościoła. Oczywiście taka inicjatywa duszpasterska byłaby pustosłowiem, gdyby nie codzienna praca setek osób, które ze strony Kościoła w diecezjach i zakonach męskich, zgromadzeniach żeńskich, na co dzień są do dyspozycji i pomagają osobom skrzywdzonym. To są przede wszystkim delegaci i delegatki do spraw ochrony dzieci i młodzieży odpowiedzialni za przyjmowanie zgłoszeń. To są duszpasterze osób skrzywdzonych i siostry towarzyszące osobom skrzywdzonym, które pomagają, towarzyszą duchowo, duszpastersko. To są także osoby odpowiedzialne za prewencję, za organizowanie różnego rodzaju szkoleń, spotkań, które mają zmieniać naszą świadomość. To są także kuratorzy, czyli tacy duchowni, którzy są w jakiś sposób odpowiedzialni za obwinionych, oskarżonych, czy też skazanych za przestępstwa seksualne, duchownych, którym trzeba zapewnić plan bezpieczeństwa i dopilnować tego planu bezpieczeństwa, żeby nigdy więcej już takiego przestępstwa, takiej krzywdy nikomu nie uczynili.
Ten zespół taki działający w diecezjach i zakonach jest też wsparty przez chociażby punkty konsultacyjne. Jest takich punktów 6. To są takie miejsca często pierwszego kontaktu, gdzie osoby świeckie służą pomocą, informacją, towarzyszeniem, jeśli potrzeba, żeby taką krzywdę zgłosić. Służą tym, którzy jeszcze takiego kroku nie uczynili. W to też wpisuje się działalność chociażby inicjatywy Zranieni w Kościele, inicjatywy świeckich katolików z Warszawy. I to wszystko, ten system działający lokalnie jest mocno wsparty przez dwie instytucje. Po pierwsze Fundację Świętego Józefa Konferencji Episkopatu Polski, fundację, która utrzymuje się z wpłat, corocznych wpłat przeznaczanych przez duchownych biskupów właśnie na działalność pomocową. Fundacja pomaga poprzez pomoc bezpośrednią, finansując osobom skrzywdzonym terapię, finansując pomoc prawną, finansując pomoc medyczną, czyli na przykład leki, czy też spotkania, wizyty u psychiatry. Tylko w zeszłym roku udało się w ten sposób pomóc w sposób taki ciągły, stały blisko 100 osobom. Ta pomoc czy ta działalność Fundacji Świętego Józefa także ogniskuje się na tych, którzy pomagają, czyli to jest wsparcie tak zwanych pomagaczy poprzez profesjonalizowanie ich pomocy, korzystają ze studiów specjalistycznych, dzięki czemu mogą lepiej pomagać. To jest także wsparcie instytucji, które pomagają, czy też inicjatywy Zranieni w Kościele jest właśnie finansowana ze środków Fundacji Świętego Józefa i działalność to także projekty Centrum Ochrony Dziecka. No i właśnie Centrum Ochrony Dziecka to jest kolejna ogromnie ważna instytucja, pierwsza instytucja w Kościele w Polsce, która już od 10 lat zajmuje się ochroną osób małoletnich i bezbronnych. Instytucja, która w ogromnym stopniu odpowiada za prewencję, za szkolenia, za różne programy prewencji, które przygotowuje, rozwija. Taki bardzo aktualny program, który realizuje teraz, to jest program Bezpieczna Szkoła. To jest nie tylko dokument już dostarczony, przygotowany i dostarczony do wszystkich szkół katolickich, ale już realizowany na poziomie szkoleń przeznaczonych dla nauczycieli, którzy właśnie uczą w szkołach katolickich. Centrum Ochrony Dziecka odpowiada także za przygotowanie standardów bezpieczeństwa małoletnich. To są standardy wymagane już dzisiaj przez państwo, przez tak zwaną ustawę Kamilka, która obliguje wszystkie instytucje zajmujące się dziećmi, młodzieżą do przygotowania takich standardów i wdrożenia ich. Ze strony Kościoła właśnie tą pracę nad aplikacją, nad wdrożeniem tego dokumentu odpowiada Centrum Ochrony Dziecka, pracując już ze swoimi absolwentami. To jest także instytucja, która prowadzi na Uniwersytecie Ignatianum w Krakowie unikatowe, jedyne w Polsce studia podyplomowe z profilaktyki przemocy wobec małoletnich. Więc tak działa system ochrony małoletnich i bezbronnych, a także pomocy pokrzywdzonych w Kościele w Polsce, we współpracy z instytucjami pozarządowymi, we współpracy także z państwem. Robi wszystko, żeby na co dzień przeciwdziałać przemocy wobec małoletnich i bezbronnych, żeby pomagać tym, którzy niestety w ten sposób zostali skrzywdzeni i żeby reagować w każdym momencie, kiedy dzieje się krzywda. Jesteśmy razem, by pomagać.